Dzień dobry! Dzisiaj opowiemy Wam o papugach kakadu. Kakadu złotoczuba zamieszkuje wschodnią i północną Australię, Tasmanię, Malezję i Nową Gwineę. Jest tam bardzo liczny. Został również introdukowany w innych miejscach, na przykład Nowej Zelandii.
Kakadu mają specjalną budowę gardła, która pozwala im na wydawanie różnych dźwięków.
A wiecie, że papugi kakadu umią naśladować ludzi i inne zwierzęta?
Kakadu potrafią szczekać jak psy, miauczeć jak koty, a nawet dzwonić jak telefony.
Papugi kakadu są bardzo inteligentne.
W Australii widziano, jak używają patyków do wydobywania jedzenia z dziur w drzewach. Kakadu są bardzo ważne dla Australii. Rozsiewają nasiona, zapylają kwiaty i zjadają owady. Są też popularną atrakcją turystyczną i ważnym elementem australijskiej kultury. Niestety, kakadu są zagrożone wyginięciem.
Musimy chronić te piękne ptaki, aby następne pokolenia mogły je podziwiać.
Co możemy robić, żeby chronić kakadu?
Możemy chronić ich naturalne środowisko, możemy wspierać organizacje, które chronią kakadu. Możemy dowiedzieć się więcej o kakadu i uczyć innych o ich znaczeniu. Razem możemy uratować kakadu.
Pa, pa!